Może powtórzymy angielski.
Ja się cały czas czegoś uczę. Bez przerwy.
No, odmień być.
Oh, you, you touched a very, very, very important uh, problem.
No, odmień no. Bo nie odmienisz.
I can tell you, um, and this is, I, I,
No to odmień. No, I?
this is, this is, uh,
I am.
uh, but, but um, I think, I think uh, the, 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 the
Ale nie mówisz.
oh, you, you.
Co ja, co ja?
Cały czas się czegoś uczę.
Kurwa, uczysz się tego piąty rok w szkole i na kursach i wszystko to jak krew w piach.
Mm, this is, you know, this is my, this is my own experience, yes?
To be, kurwa, or not to be. O tym też nie słyszałeś.
I don't want to hear the same story once again, okay?
Ja pierdolę, kurwa.